Hej! Witam Was we vlogu. Dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądają moje przygotowania na jarmark, jak to wygląda z mojej strony. No i tak będziecie mogli sobie obejrzeć taki luźny film. Mam nadzieję, że takie też Wam będą się podobać na tym kanale. Także zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o kwestię zapisów, ja robię to przez internet, po prostu wpisuję sobie frazę w Google i szukam najlepszej oferty. Patrzę, no wiadomo, na cenę, miejsce, żeby było najlepiej jak najbliżej, bo jednak musicie ten towar dowieść, a moją podwózką są rodzice, także <laughs> nie chcę im też robić za bardzo kłopotu. No ogólnie zapisuję się na takie jarmarki, targi, wystawy, jak zwą, tak zwą. Tak mniej więcej dwa trzy miesiące przed, żeby sobie przygotować towar, żeby były jeszcze wolne miejsca i w ogóle. Aktualnie jestem zapisana na jarmark w Toruniu, w galerii, dwudziestego szóstego października w sobotę. To jest dokładnie za dwadzieścia dni, bo dzisiaj jest szósty. No, ogólnie jestem w miarę przygotowana, trochę torebeczek już mam, trochę jeszcze dorobię. Jeśli chodzi o kwestię rzeczy do zabrania, to najlepiej e, sprawdzić właśnie, czy dostaniecie stół, czy musicie mieć swój stół, czy, no wiadomo, jeśli to jest w pomieszczeniu, no to nie potrzebujecie namiotu, ale jednak jak jest na dworze, no to namiot by się przydał. E, co jeszcze z takich rzeczy? No najlepiej właśnie zabrać, jeśli tam nie ma nic, to stół, krzesło, no bo jednak no zazwyczaj to trwa parę godzin, więc pewnie nie będzie Wam się chciało stać. Mm, obrus, żeby to jakoś wyglądało, bo jednak sprzedawać na takim pustym stole to no, no ciulowo to trochę wygląda, nie? Jeśli chodzi o papierologię, ja prowadzę działalność nierejestrowaną, także każdą sprzedaż muszę mieć gdzieś zapisaną. No, w, ogólnie w tym chodzi bardziej o cenę, nie? Żeby tam nie przekroczyć tego limitu. Także polecam zamiast po prostu mieć kartki i zapisywać, co sprzedaliście, najlepiej mieć już gotową kartkę, całą listę rzeczy, które macie i po prostu sobie odhaczać, co już sprzedaliście, co Wam zeszło i w ogóle.
Ja taką listę przygotowuję w Excelu, a następnie ją po prostu drukuję.
Jedną z ważniejszych rzeczy też jest rozmienienie sobie pieniędzy, żeby później nie mieć problemów w wydawaniu, bo jak wiadomo, zazwyczaj ludzie płacą najgrubszymi, jakie mają i no, później jest jednak z tym problem, więc pamiętajcie o tym, żeby sobie rozmienić pieniądze przed takim jarmarkiem. Jeśli chodzi o planowanie, to polecam Wam wszystko zapisywać, a w szczególności rzeczy, które chcecie zrobić, bo później mogą Wam po prostu wypaść z głowy. Albo jeśli jesteście troszeczkę leniwi, że tak powiem, bo mi się też to czasem zdarza, każdy ma takie dni, to przynajmniej wiecie, co jeszcze musicie w miarę zrobić. No nigdy nie musicie zrobić wszystkiego z tej listy, ale jednak fajnie zrobić większość, nie?
Wtedy wiecie, że macie dosyć towaru i w ogóle i że Wam się opyla. Polecam też zapisywać rzeczy, które chcecie zabrać na jarmark na takiej liście, tak aby nic nie zapomnieć. Odhaczacie po prostu, jeśli macie coś spakowane w torbie i prawdopodobnie <laughs> niczego nie zapomnicie. Ogólnie jest to już mój piąty jarmark. Za każdym razem powtarzam sobie, że zrobię tego Q R koda, y, który przetransportuje Was po zeskanowaniu na mojego Instagrama czy jakieś, jakiegoś innego sociala. Ale za każdym razem, nie wiem, zapominam, totalnie wypada mi to z głowy, ale wierzę, że w-, na ten w Toruniu ja to zrobię, nie? Nie zapomnijcie, żeby zrobić sobie wizytówki. Możecie tutaj zrobić, ja mam akurat z logo. Jeśli nie macie logo, dajcie swoją nazwę, cokolwiek. Dziękuję i po prostu za każdym razem, jak ktoś kupi jakiś produkt od Was, to dajecie mu taką wizytówkę, on może sobie wejść na wasze, na wasze sociale. Metki też są fajnym rozwiązaniem. Ktoś podchodzi do waszego stoiska, nie musi się pytać o cenę, obróci metkę, tu ma cenę, ma nazwę, opisik krótki. Serio super rzecz. Aha, tu mam. Po prostu robicie dziurkę. Ja akurat używam sznurka, żeby przymocować metki, bo po prostu ładnie wygląda, ale można użyć jakiejś nitki. Są też takie specjalne plastikowe, nie mam pojęcia, jak to się nazywa, ale no wiecie, jak macie bluzki w sklepie czy coś, można to oczywiście kupić, ale ja jestem zdania, żeby no nie inwestować w to za dużo, w takie pierdoły, naprawdę lepiej, żeby produkt był dobry. No wiadomo, że on musi się jakoś prezentować, ale no nawet taki zwykły sznurek moim zdaniem super wygląda i się wpasowuje idealnie.
Teraz pokażę Wam, jak mniej więcej spakować się na taki jarmark, żeby wszystko ładnie się zmieściło, a nie zabierać trzysta kartonów, tylko jeden. Starajcie się wszystko jak najbardziej ścieśnić, czyli na przykład kiedy mam takie rączki od torebki, wkładam je po prostu do środka, żeby zajmowały one jak najmniej miejsca i mam od razu więcej miejsca, wszystko ładnie układam obok siebie. O, w ten sposób. Mam takie trzy torebki, także trochę miejsca one zajmą. Teraz te, te wkładam po prostu do środka też, tak samo w sumie. I układam je obok siebie. Mniej więcej w ten sposób. Uważajcie, kiedy macie metki, żeby właśnie one były jakoś mniej więcej na wierzchu, żeby po prostu Wam się później nie zgniotły i nie wyglądały jak takie wyciągnięte z kosza. No z tymi to już nic nie zrobię, po prostu je położę. Tak samo z pufkami. Z pufkami mam taki patent, że ten łańcuszek wkładam do środka, żeby nam nigdzie nie przeszkadzał, nigdzie się nie miotał, wszędzie dookoła, żeby wszystko było tak ładnie poukładane. Tam mam jeszcze trochę torebek do zaszycia, więc mniej więcej tak to wygląda. Mniej więcej tak wygląda ułożenie torebek, każda jedna obok drugiej. Teraz zajmiemy się pluszakami. Z pluszakami znowu jest taki problem, że po prostu ich ładnie nie ułożycie, dlatego ja sobie je dzielę na małe i duże. Staram się podobne pluszaki układać obok siebie. Czyli na przykład te, co stoją, tak mniej więcej robicie, żeby Wam się jak najwięcej ich zmieściło. Te, co siedzą, te, co siedzą, no nie wiem, tak musicie mniej więcej sami określić, jak chcecie to ułożyć. W układaniu właśnie dobre jest to, że kiedy układacie, widzicie, czego Wam jeszcze brakuje. No, na przykład ja zauważam, że te dwa pluszaki nie mają metek, więc muszę po prostu im dorobić te metki. Kiedy wszystko jest posegregowane, można zabrać się za zapakowanie tego do auta. Dobra. Wszystko tam wziąłeś? Czy też, czy też jest?
Już?
No.
To turystów jest jak na lekarstwo. Podobnie jest w Karłowiczu.
jedenaście godzin siedzenia, wreszcie powrót do domu. Jezus, jak to się dziwnie jedzie. Pada? Wreszcie to. Ja już po jarmarku, atmosfera była naprawdę niesamowita. Nawet spotkałam jedną moją obserwatorkę z Instagrama, także bardzo serdecznie Cię pozdrawiam, jeśli to oglądasz. Dlaczego warto wystawiać się na takich jarmarkach? Dlatego, że po pierwsze możecie zobaczyć, jakie oczekiwania wobec Was ma tak jakby Wasz klient, czego on od Was chce, jakie jest największe zainteresowanie na dany produkt, co możecie zmienić w swoim produkcie, co możecie dodać. Widzicie, czy w ogóle jest jakieś zainteresowanie Waszym produktem, czy w ogóle warto w to iść, warto w to dążyć. Poznajecie ludzi, którzy mają podobne zainteresowania, podobne pasje, macie, możecie znaleźć razem wspólne tematy, na które możecie pogadać, możecie dowiedzieć się nowych rzeczy, nauczyć się czegoś przede wszystkim. Przełamujecie dzięki temu swoją barierę rozmowy z ludźmi, bo tak naprawdę przez cały czas musicie z nimi utrzymywać kontakt, kiedy przechodzą, podchodzą do waszego stoiska. No musicie tak opowiadać o swoim produkcie, bo oni, na... mm, powiem wam tak. Kiedy ja wystawiam swoje pluszaki, niektórzy myślą, że je sprowadzam z Chin, nie? Wiecie, takie pluszowe misie i w ogóle. No nie każdy wie, co to jest szydełkowanie, dlatego musicie o tym opowiedzieć. Możecie opowiedzieć, z czego jest zrobione, jak powstaje, ile trwa, ile się tego uczyliście. Możecie trochę, jeśli ktoś będzie zainteresowany, opowiedzieć swoją historię. Ale to, co najbardziej mi się podoba, to kiedy podchodzą takie dzieciaki, widzą te pluszaki i tylko jest: o Jezu, mamo, patrz, jakie słodkie! No i w ogóle nie, po prostu miny tych dzieci są naprawdę oszałamiające. I to mnie tak motywuje, żeby dalej to ciągnąć i dalej robić te pluszaki, że dobrym rozwiązaniem jest, jeśli macie taką możliwość, robienie na miejscu. Ja na przykład na swoich stoiskach staram się szydełkować, o ile nie ma zbyt dużej ilości osób.
I wtedy ludzie zauważają, że ty robisz ten produkt i ten produkt jest tak naprawdę twój. To nie jest tak, że ktoś go zrobił, ty tylko siedzisz i go sprzedajesz i opowiadasz i namawiasz ich do zakupu, tylko oni widzą, że ty tworzysz ten produkt. Kończąc ten odcinek, chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście, za, że oglądacie i że no, dla niektórych może mała, dla mnie to jest bardzo duża już społeczność i bardzo się cieszę, że idzie to coraz wyżej i zobaczymy, do czego dojdziemy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!